Fakty TVN, witam Państwa. Instytut Pamięci Narodowej nie będzie czekał długo na nowego szefa. Jak podają najbardziej opiniotwórcze dzienniki, nowe kolegium IPN w składzie Ajnenkiel, Paczkowski, Kroll, Michnik oraz Holzer przedstawiło marszałkowi Komorowskiemu kandydaturę Leszka Maleszki, zasłużonego pracownika Gazety Wyborczej, przedstawianego jako wybitnego specjalistę w dziedzinie kolaboracyjnej i donosicielstwie. O komentarze poprosiliśmy czołowe postaci życia politycznego kraju.
To dobra decyzja, lubię człowieka i mam szacunek do jego dokonań. Kiedyś się chciałem być taki jak on, ale niestety nikt nie chciał ze mnie wyciągnąć żadnej wiadomości. Gratuluję Leszkowi i jego promotorowi Adamowi, popieram tę decyzję.
<laughs> Oczywiście pamiętam tego faceta, bardzo dobrze się prowadził. Można powiedzieć wzorcowo. Miał trochę luzów i ściągał na lewo, ale to było prawie niezauważalne. Z Leszkiem kolegujemy się nadal. Nawet pomagałem mu kiedyś w korekcie jednego numeru Gazety Wyborczej. Ja zawsze marzyłem, że na emeryturze zapiszę się do koncesjonowanej opozycji. Gratuluję mu z całego serca.
Dobrze się stało, że taki fajny facet zostanie szefem IPN. Niech to będzie sygnałem dla młodych, że trzeba dobrze pracować, a nagroda przyjdzie na pewno. Chwila jest doniosła, adekwatna do siły jego donosów. Na twoich donosach doniesiemy cię, Leszku, do IPN-u. Proponuję, abyśmy się napili z tej okazji. Polejcie po kielichu.
Pamiętam, jak Leszek przyszedł kiedyś do nas do tak zwanej spowiedzi. Widzę, że człowiek jest przemęczony, słania się na nogach, więc mówię, połóż się na leżance, prześpij. A on na to, nie, dawaj magnetofon, chcę podonosić, bo później to jeszcze zapomnę i cała robota jak krew w piach. To bardzo obowiązkowy człowiek, istny pracoholik. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Rozmawiałem dziś z Leszkiem i powiem Państwu w sekrecie, że zaproponował mi funkcję wiceszefa IPN. Zgodziłem się.
Wreszcie ktoś normalny. Po latach okupacji IPN przez pisowskich się patrzy i ukaże. Na czele instytutu staje wreszcie człowiek szlachetny i odpowiedzialny. No, trochę czuję żal do kolegów, że utrąciło moją kandydaturę, ale szczerze muszę przyznać, że Leszek donosił bardziej profesjonalnie.
Jak będzie wyglądał IPN teraz? No, mam nadzieję, że dużo lepiej. Że kilku naszych znajdzie tam zatrudnienie. W końcu okoliczności są bardzo sprzyjające.
Super i ekstra kandydat. Nasz człowiek, to znaczy gazety. Mój Boże, gdyby był jeszcze gejem, to pasowałby jako wzorzec prezesa i trzymaliby go w Sewr.
Już widzę, jak Leszek siedzi za biurkiem i palcami delikatnymi, niczym pianisty, pisze jak Chopin swoje nuty donosy do premiera Tuska. Ech, to będą czasy.
On już samym swoim wyglądem budzi zaufanie. Taki trochę Wernyhora, trochę Rasputin, może trochę Misiąg. Człowiek, do którego ludzie lgną, lgną, chętnie spowiadają mu się. On to już potrafi wykorzystać.
No tak, pamiętam go. O, gdy ja byłem już wyższym oficerem, to on dopiero zaczynał. Ale pojętny z niego był kolaborant. Miał taki dryg do donosów. Lubił podonosić, zwłaszcza na bliskiego kolegę i to jeszcze przed śniadaniem. Mówił, że na śniadanie to trzeba sobie zapracować. Miły człowiek, gratuluję mu. Czy kandydatura Maleszki ma szansę? Raczej tak. Bardzo pochlebnie o kandydacie wyraził się sam Bronisław Komorowski, szef wszystkich szefów w Polsce.
Ja Leszka Maleszkę znam od bardzo wielu lat i muszę przyznać, że wielokrotnie mi imponował. To człowiek czynu, skrupulatny i pedant. Oglądałem jego raporty, wszystko jak pod linijkę, równiusieńkie, rzeczowe i z datami. Takich ludzi nam potrzeba. Cieszę się również, że ksiądz Michał Czajkowski będzie mu pomagał w trudnej pracy szefa. To też wielki człowiek i co najważniejsze, wieloletni współpracownik Gazety Wyborczej. A to coś znaczy. Zachęcam do dalszego rozpoznania w szeregach Agory. Może jeszcze kogoś uda nam się do Instytutu pozyskać. Kolaboracja to trudna praca. Zawsze warto oprzeć się na ludziach sprawdzonych.